O aktorstwie porozmawiamy dzisiaj z panem Tomaszem Karolakiem, znanym i lubianym aktorem, którego znamy z filmów, kin i telewizji. Porozmawiajmy o pana zawodzie. Co robi aktor? Jakie jest jego zadanie?
Powiedziałbym, że aktora zadaniem jest przekazanie myśli, którą zawarł autor w jakimś napisanym tekście, przekazanie widzom, którzy oglądają tego aktora, tak żeby widzowie no, zrozumieli tę myśl, o którą, którą autor zapisał w jakimś tekście.
Czy na planie filmowym lub w teatrze aktor może zagrać jak chce? Czy może robić wszystko?
No nie, zdecydowanie nie. Są takie oczywiście mi nieobce elementy, jak sceny improwizowane, czyli na przykład w takim serialu, na przykład Rodzinka kropka p l, w którym ja gram, mam taką scenę, gdzie powiedzmy zaganiam chłopaków do jedzenia i ta scena nie jest napisana, słowa nie są napisane, tylko ja to robię tak, jak mnie ojciec zaganiał mój na przykład do jedzenia.
Czy zdarzyło się panu używać aktorskich zdolności w prawdziwym życiu?
Oczywiście, wielokrotnie, często jak mnie policja łapie, wiesz, jak przekroczę prędkość albo coś, to wtedy uważam, udaję, że jestem bardzo taki smutny albo się gdzieś śpieszę, bo na przykład żona moja rodzi. To już musiałbym mieć piętnaście żon i ze trzydzieści cioro dzieci. <laughs>
Mówi się, że zawód aktora to zawód dynamiczny. Jak to rozumieć?
No tak to rozumieć, że hmm, aktor bardzo wielu rzeczy się ima. Jest to tak zwany wolny zawód, w którym nic nie jest pewne. I aktor gra w teatrze, w telewizji, w filmie, w serialu, czyta w radiu, czyta audiobooki, czy czyta dzieciom na przykład na spotkaniach. W związku z czym jest w ciągłym ruchu.
Czy będąc aktorem można pozostać osobą anonimową?
Tak, nie wszyscy są popularnymi aktorami znanymi z filmu czy z telewizji. Ja znam takiego fantastycznego aktora ze Starego Teatru w Krakowie, Krzyśka Zawadzkiego, który był ze mną na roku. Znasz go?
Nie.
No <laughs> właśnie. A to jest znakomity aktor, który jest spełniony w życiu. Gra fantastyczne role. Także może być tak, a może być tak.
To zawód tylko dla odważnych?
Ja uważam, że to jest zawód dla ludzi, którzy muszą mieć bardzo twardą psychikę. Bo zawód aktora to jest generalnie zawód, w którym się ciągle czeka. Albo się czeka na tę propozycję, którą się dostaje, albo się potem, jak już się ją dostaje, czeka na przykład na planie filmowym czy serialowym, aż ustawią światło, żeby wejść na scenę i zagrać. Albo się czeka na premierę teatralną, pracując też dwa czy trzy miesiące. Ciągle się czeka.
I na koniec, czy może pan wytłumaczyć naszym widzom, co to jest kunszt aktorski?
To, to słowo kiedyś oznaczało ludzi, którzy są bardzo przygotowani do zawodu aktorskiego, mają świetny głos, bardzo pięknie, fajnie wyglądają i mają, nie wiem, e, nienaganne, powiedziałbym, maniery. W dzisiejszych czasach aktorstwo się zmieniło troszkę i myślę, że kunszt aktorski to jest umiejętność cały czas bycia sobą, czyli tak jak ja bym był prywatnie przed kamerą, ale tej swojej prywatności używam do opowiedzenia cudzego tekstu.
Tak.
Ale ten głos też trzeba mieć, no, bo jak się gra w dużym teatrze, to trzeba być słyszalnym.
Ale przecież są mikrofony.
No, teraz coraz częściej używane w teatrze, dobrze to zauważyłaś. Ale my tutaj w I M C E jeszcze hołdujemy też często starym, że, że musimy być słyszalni, musimy być prawdziwi, ale słyszalni.
Rozumiem. Dziękuję za rozmowę. Życzę miłego dnia.
I ja tobie i dziękuję za rozmowę. Super było.